I dzień dobry, w sobotę dwudziestego czwartego sierpnia. Jesteśmy na lotnisku w Cork i rozpoczynam moją osiemdziesiątą wizytę w Polsce, podróż do Polski. A tak a propos, teraz polecimy sobie przez Paryż, czyli z Cork do Paryża i z Paryża do Krakowa. Ponownie oczywiście cena. Gdybym chciał jechać autobusem do Dublina i lecieć z Dublina, zapłaciłbym dziewięćset złotych, a tak zapłacę trzysta. No to, no i tutaj tradycyjnie mamy wystawę obrazów na lotnisku w Cork. Lokalnej artystki. Ceny od sześćdziesięciu, bodajże sześćdziesięciu pięciu euro do, do prawie pięciuset. No im większy obrazek, tym większa cena. No tak, no ludzie śpią na lotnisku, także tak to wygląda. Taka niewielka Irlandia bardzo dba o turystykę i wszędzie są punkty informacyjne, co warto zobaczyć. Jakieś ulotki, tablice interaktywne. A tutaj to już jest Lego Morton. I to generalnie tylko hrabstwo Cork i okolice. Znaczy może nie tylko, ale głównie. No ja już jestem po odprawie, kręcę się tutaj po sklepie, kupiłem parę drobnostek, mam dwa długopisy, torbę, czekoladę. A tu z ciekawostek jest y, whisky sprzedawana w takich mini puszeczkach po sześć euro. Ale to nie jest niczym rozcieńczana, czterdzieści trzy procent alkoholu. Także no taki solidny shot. Wziąłbym z ciekawostek, ale jak wspomniałem, lecę przez Paryż, więc zabiorą mi. No a sam nie wypiję przecież tego. Whisky za dwadzieścia tysięcy euro ciągle do kupienia. Najdroższa whisky, jaką widziałem. Tak w sprzedaży. A śniadanko dzisiaj sobie zjemy tutaj. No tutaj kolejka jest nadal, a ja tutaj już jem swoje śniadanko irlandzka, wegetariańska wersja irlandzkiego śniadania i kawusia oczywiście. No i jest już nasz samolot. Za chwilę polecimy do Paryża. No już wylądowaliśmy, idziemy. Jakieś podparyskie lotnisko. Tutaj ludzie czekają, my tu idziemy. No i już jest to lotnisko.
Wygląda, jakby je z blachy falistej zbudowali. No i chyba tak właśnie zrobili. W sumie to, jeżeli myślałem, że nie ma większego bajzlu niż na Balicach, no to jest, no tutaj. <laughs> Brak organizacji kompletny. Tam jest terminal jeden, tam terminal dwa. No odwrotnie, tu jeden, prawda, tutaj dwa. Szybciej mówię niż pokazuję. No, muszę się odnaleźć teraz. Tutaj właśnie jesteśmy, nazwy i tak nie wymówię, więc szukamy. Czy to tu, czy gdzie indziej. Dobrze, tutaj jest. No tu wylądowaliśmy tej z tego. Będziemy odlatywać. Właśnie tutaj mamy wieżę kontroli lotów. Ja zakładam, że to jest to, nie? Nie wiem, chyba. Nic tu innego nie widzę wyższego. Więc powinno to być to. A ja idę dalej. No i proszę, mamy mini wieżę Eiffla nawet. No ten terminal dwa chyba porządnie wygląda, nawet jakąś tutaj restaurację mają na zewnątrz. Zobaczymy w środku. No tak się patrzę, że tutaj też Kraków i mój błąd. Czyli z tego terminalu odlatujemy, nie z tamtego. Czyli teraz wrócę się zobaczyć sobie tam. Ale najpierw jeszcze tutaj się przejdę. Tutaj też jednak blacha falista. Taki niewielki hangar. No tam już jest koniec. Tam rozumiem, chyba jakaś już kontrola bezpieczeństwa będzie. I chyba tamten drugi jest nawet mniejszy. Także no, natomiast widzę, że fajne rzeczy mają w restauracji. Zaraz sobie w restauracji, no w punktach takich. No proszę, makaroniki i tak dalej. Zjeść lubię pizza. Jakieś obok jest jakaś mniejsza kafejka, ale z tradycjami. Też smaczne rzeczy same. No dobra, kto nie ma w głowie, ten ma w nogach, to jeszcze raz na ten terminal jeden wracam. A to bliziutko od siebie, to trzy minutki. O, tu jest dwa, z którego jednak będę leciał i tutaj ta jedyneczka. Zobaczymy sobie jeszcze tam jak jest. No tutaj mamy między innymi sklep z pamiątkami, no i z jedzeniem. Jakby ktoś nie wierzył, że jednak w Paryżu jesteśmy, to proszę bardzo, same wieże Eiffla. No dobra, popatrzyłem i tu, i tu są jakby te same firmy, które serwują jedzenie. I jest to samo. W tym sklepie z pamiątkami kupiłem taką wodę w butelce plastikowej w kształcie wieży Eiffla. Zobaczę, jak będzie po kontroli, czy tam będą jakieś sklepy, czy nie. No oczywiście wodę muszę wypić, pustą butelkę, tylko chcę przewieźć, ale jest z napisem Love, który niestety odchodzi. A, Tam jeszcze kupiłem parę drobiazgów, ale to pokażę później. No to dobrze, jeszcze raz. Tu jest terminal jeden. Tu jest <laughs> wieża Eiffla. Tam jest terminal dwa i tam idę już ze Stanów. No dobrze, ja przepakowuję torbę, to pokażę, co kupiłem. Zanim sobie to ułożę, no to w Irlandii wiadomo, czekolada z whisky, dwa długopisy i torbę na zakupy. Tutaj długopis taki w kształcie bagietki, się go otwiera. No to plastikowa butelka, to wodę wypiłem, można brać nową. Skarpetki z Paryża i szczoteczkę do zębów. Yy, to, to nic osobistego, żaden ten, po prostu jako wieża Eiffla, ciekawostka dla Agnieszki. Myślę, mam nadzieję, że się nie obrazi, bo przecież nic nie ten osobisty może przedmiot, no, po prostu ciekawy, nie? No, jako ciekawostka, tak. Yy, to jeszcze z Finlandii herbatki. I tu jeszcze takie makaroniki, trzy kupiłem duże. Po pięć euro sztuka. Ja się teraz boję, czy ja to dowiozę w ogóle. No takie są trochę kruche, no zobaczymy. Także tak. No dobra, to tutaj sobie w lokalu zjemy drugie śniadanie. Croissant z serem. I kawusia. Ja już powoli pójdę na odprawę. Tak wam jeszcze powiem, że nie chcę mówić po angielsku. Znaczy rozumieją, tam odpowiedzą, coś tam odburkną, no ale niechętnie. Niechętnie po angielsku. Mimo że jest to lotnisko, punkty usługowe, no płacę za, za coś tam, nie? No, powinniśmy brać przykład, nie włazić tak wszystkim, tylko też dbać o swój język. Kartę pokładową sprawdzali trzy razy. Raz zeskanowałem, żeby wejść za bramkę i też pani przy tym stała i pilnowała. Później jeszcze jeden pan dodatkowo i jeszcze jeden też skanował. Jeden zerknął, drugi skanował. Także trzy razy sprawdzali. Taka sytuacja. No nic, tu jest parę sklepów, zobaczymy. No ja się rzuciłem na kupowanie pamiątek tam, a tu proszę, tutaj są sprawy jeszcze. Ja myślałem, że już może nie być sklepu. Sprawdzałem na stronie internetowej tego lotniska, no i nic o tych sklepach dalej nie było. Było co jest przed raczej. Nie jest co jest za kontrolą już. No nic, zobaczymy. Tutaj wina to raczej nie. Popatrzymy. Dobrze, to jeszcze dojdą takie rzeczy. Takie perfumy wezmę Agnieszce. Prawie Paris, takie czekoladki, to już mam przygotowane, pralinki.
A tutaj weźmiemy brandy jakieś. Komuś się sprezentuje. No i jeszcze te makaroniki dorzucę. I będzie wszystko chyba. No to już obkupione, alkohol, perfumy, słodycze, plus tam to co wcześniej. Także idę na odprawę paszportową teraz. No tutaj trochę mnie wprowadzili w błąd i to zarówno, no pasażer, zasugerowałem się, jak i tutaj obsługa. Powiedzieli, że tam jest odprawa paszportowa na górze, ale my mamy tutaj Kraków, więc bez odprawy paszportowej. Znaczy, no będzie tutaj, nie? Nie będzie oddzielnego jakiegoś sprawdzania. Dobrze, trzeba chwilę zaczekać jeszcze. No tutaj zmienili bramkę z D na C, ale to nieistotne. Istotne jest to, co się tutaj dzieje. Ja przyszedłem tutaj, bo nie było tam żadnych celników i też jeden pasażer zwrócił uwagę, że nikt nie sprawdza paszportów. Przeszliśmy, a teraz są tam celnicy i sprawdzają wszystkim paszporty, wszystkim jak leci, więc ja wszedłem tutaj bez kontroli paszportowej. No ciekawe, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. No i idziemy, właściwie czekamy. Czyli przeszedłem tą kontrolę paszportową, jakby ominąłem ją. Nie było nikogo w tych budkach po prostu, a powinni być. Z tego co wychodzi, a nieważne. Czekamy. No idziemy tutaj jedną zagródką, jednym wybiegiem wychodzą z samolotu, a drugim wchodzą. To tam się już przeszli. Teraz my wchodzimy. I tak to lotnisko wygląda z drugiej strony. A my tutaj czekamy jeszcze. Już wylądowaliśmy. Jesteśmy w autobusie teraz. Już od razu wychodzimy bez kontroli paszportowej, bo strefa Schengen, jaka miła niespodzianka. Pierwszy raz tak tutaj mam. No i znowu lotnisko w Krakowie. Czekam na Agnieszkę, która zaraz podjedzie. Jak wspomniałem, oficjalnie rozpoczynam moją osiemdziesiątą wizytę w Polsce. <laughs> O, jest Patryś! Mi się nie nagrało, jak Agnieszka nie odbierała, bateria mi padła w telefonie i tak długo wytrzymało. Patryś, cieszy się, że tata przyjechał? Tak. Taki był ucieszony. Jest Agnieszka. Jest Asia.
I są prezenty.
Nie wiem, czy Asię widać, czy nie widać, bo Asia tak od słońca.
Wieża Eiffla, bo zaraz się poczęstujemy.
No. Ja już to pokazywałem na filmiku, ale ten...
Skarpetki. Aha, no właśnie, tyle prezentów. Ale ta szczoteczka jest super.
No właśnie, bałem się, czy jakoś nie ten... Bo to osobisty prezent, ale to dla śmiechu tylko, nie?
Super. No, bardzo fajnie, dziękujemy.
No.
Ale fajnie, że tatuś przyleciał. Tak. Super.
I jemy makaroniki francuskie.
Co byś chciał skosztować?